I jak tam? Śniadanie zjedzone? Tak, kocham naleśnikowe soboty. Super, to teraz czas na sobotnie aktywności. Uuu, jedziemy na kajaki? Nie. Zakupy w galerii? Nie. Rowerowy trip? <laughs> Nie, skąd ci to przyszło do głowy? Dziś jest sobota, dzień sprzątania. Co? No, a nie możemy czegoś porobić tak razem, całą rodziną? Oczywiście, wszyscy będziemy sprzątać. Na mnie nie patrz. Kiedy obiecałeś naprawić bramę? No, z pół roku temu. Ale nie musisz mi co miesiąc przypominać. No to już mi do roboty, a ty, Daria, zajmiesz się łazienką. Odkurzyć, umyć okej, ale ja się tak brzydzę tego odpływu. No to załóż sobie rękawiczki, jazda, a potem swój pokój ogarniesz. Przecież mam porządek! Czyli mogę wysłać zdjęcia do twojego chłopaka? Nie, nie, dobra, no ogarnę. A ty co będziesz robić? Mamusia sobie poprasuje przy swoim ulubionym serialu. To trochę niesprawiedliwe. Sprawiedliwie <laughs> nie znaczy porówno.